Dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że pan Piotr nie wytrzymał i pochwalił się nowym Simsonem. Ja czekałem do ostatniej chwili, ponieważ chciałem być drugi, tak żeby on zobaczył mojego. I był zawstydzony, że jego jest brzydki, że jego jest szczurem, że jego jest odrapany. A mój jest piękny i szybki. A zatem ja mogę pochwalić się fajniejszym Simsonem, bo w tym wszystkim chodzi tylko i wyłącznie o to, kto ma lepszego Simsona. No dobra, nie jest szybki, bo nie wszystko złoto, co się świeci. Pan Piotr chodził Simacza na chodzie, ja kupiłem Simacza w stanie rozchodu, że tak powiem. Jest ładny, piękny i wymalowany, ale generalnie jest kupą złomu. Poprzedni właściciel chwalił się, że zrobił w nim remont silnika, że są nowe łożyska, tłok i tam wszystko porobione tak jak należy. Natomiast biorąc pod uwagę to, że założył instalację 12-woltową, podczas gdy elektrownia jest od 6-woltowego, no to znaczy, że chyba nie do końca to jest zrobione i nie jestem pewien, czy nie powinienem rozebrać tego silnika, żeby upewnić się, że wszystko jest zrobione tak, jak należy. Also, ich habe eine Schaltplan für Simson. Trzeba tylko to teraz jakoś machen Sie bitte. Tylko szkoda, że dowiedziałem się o tym tak późno i kupiłem baterię 12. W tym roku będziemy jeździć na Simsonach S51 Enduro. MZ idzie w odstawkę. Powód? Nowy taryfikator i boję się o swoje prawko i boję się o swoje pieniądze. Simaczem, nawet jak się rozpędzę do 70 na godzinę w terenie zabudowanym, oczywiście tego nie będę robił, to mandat będzie nieco niższy. Ta kupa złomu jedzie ponad stówę, więc tutaj może być drogo. Ta kupa złomu w ogóle jeszcze nie jedzie, więc jest szansa, że będę ze swoim prawem jazdy za pan brat. No właśnie, nie mam pewności, czy jest to Simson S51 Enduro, czy S51 przerabiany na Enduro, bo tutaj widać, że te wsporniki ramy, coś tam było dubane przy tym, być może jest to znak czasów. Natomiast wszystko jakby od Enduro jest założone oprócz podnóżków. No i linki oczywiście też są założone od zwykłego Simsona, więc są krótsze, czyli na bank dzisiaj nie pojeżdżę. Ten podnóżek jest troszeczkę za krótki, jak widzicie. No i pytanie, czy to było już wymieniane, bo poprzedni się złamał i ktoś kiedyś dawno temu nie mógł dostać tego oryginalnego, czy po prostu jest to przeróbka. Generalnie mam to gdzieś. Ten motocykl będzie jeździł w takiej formie, jaki jest teraz. Będzie traktowany jak Simson Enduro, czyli będzie po prostu jeździł tam, gdzie zwykły Simson, bo nie jest to żadna endurówka.
Tyle, że będzie bardziej odporny na moje jakieś tam głupoty. Aha, mam kaptur, nie powinienem mieć kaptura na filmie. Swoją drogą ciekawe, czy MZ pana Piotra w ogóle odpala. Panie Piotrze? No i na pewno... O właśnie, tu też już coś było dubane. Generalnie mam wrażenie, że nawet już nie mam wrażenia, jestem pewny, bo laga też była malowana i to szprejem, bo jest uszczelniacz pomalowany, teraz to zobaczyłem. Dobrze, że jest uszczelniacz wymieniony, bo są to kolejne złotówki, które zaoszczędzę, co prawda niewielkie, tylko że w lagach nie ma oleju, więc powinien go nalać. No ale jak lać olej, jeżeli ktoś go nie nalał, to albo nie wiedział, że tam trzeba wlać olej, bo wcześniej wyleciał, albo po prostu jest to złożone na pałę, tylko żeby było złożone. No cóż, ciężko to wywnioskować, nie dowiem się tego, jak nie rozbiorę. Dlatego będę go powoli sobie śrubczył, powoli rozkręcał. W ogóle w dzisiejszym filmie chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak kupuje się Simsona, czy S50, czy SR50, czy S51 Enduro i tak dalej, i tak dalej, bez znaczenia. Bo to jest przygoda, to jest historia, z którą trzeba się troszeczkę pomęczyć, ponieważ Simsony osiągnęły horrendalne ceny i nie wyobrażam sobie, żeby mogły być jeszcze droższe. Pan Piotr również nie przyoszczędził na tym za bardzo i też musiał wyłożyć potężną sumę forsy. Na nieszczęście mój Simson nie jeździ póki co, ponieważ nie ma instalacji elektrycznej. Pewnie jakbym go odpalił, pewnie bym go odpalił poza instalacją, ale chcę to najpierw zrobić, chcę go najpierw posprawdzać i... No dobra, odpalę go dla was, najwyżej go zgaszę świecą. Stacyjka jest zamontowana, jeszcze nie ma większego znaczenia, w której pozycji jest, bo to i tak tam nie ma żadnych kabli jeszcze, znaczy są, ale źle podpinane, ale są odpięte te wychodzące z silnika, więc luz. Kranik to trzeba odkręcić na pewno, ciekawe, czy tam jeszcze jest paliwo jakieś. Coś tam jest. No i patrzcie na to. Start, ssanie. O! No ale wracając do tematu, generalnie sprawa jest o tyle ciężka, że jak chcesz kupić Simsona i jedziesz oglądać, to rozmawiasz najczęściej z typami, którzy myślą, że sprzedają Sokoła 1000, czyli motocykl, który nie istnieje w ogóle, że już go nie ma, że to jest zabytek, że w ogóle 100 tysięcy lat temu produkowany i są 3 sztuki na świecie. Typy uważają, że to są jakieś naprawdę muzealne obiekty i chcą za nie no takie kwoty pieniędzy, że to się w pale nie mieści. No i to też sprawia, że te wszystkie Simsony są drogie, chociaż to są pospolite motocykle, bo praktycznie każdy motocyklista w garażu miał albo ma Simsona gdzieś, albo innego komarka i w ogóle wyprodukowano ich, nie wiem, miliony sztuk na całym świecie, więc nie ma mowy tu o żadnym zabytku takim z krwi i kości, więc jest to wszystko spekulacja, dlatego mnie to wkurza, a jeszcze bardziej mnie wkurza, że pan Piotr zaliczkował, wyobraźcie, musiał zaliczkować Simsona, bo się zabijali o niego i typ go oszukał i uciekł z pieniędzmi. 100 złotych zwiał z kraju. I go nie ma, gdzieś jest poszukiwany teraz. To w ogóle cudawianki.
To jest życie, to jest Simson, to jest styl, to jest klasa, to jest coś niesamowitego, proszę Państwa. To też jest fajna rzecz. Linka od Simsona Enduro, która nie potrzebuje baryłki do mocowania. Ach. Trochę kopło. Instalacja elektryczna to na pewno, brak hamulców to na pewno, stoi na kapciach to też muszę zrobić. Dźwignia zmiany biegów póki co nie działa. W ogóle kiedy go kupiłem, wałek z kopki, wałek dźwigni zmiany biegów był na zewnątrz silnika. To podobno da się włożyć bez... Znaczy podobno. Da się, bo już włożyłem od razu, żeby się upewnić, czy już muszę rozbijać silnik, czy nie. Na forum znalazłem informację, że da się to włożyć do środka i to będzie działać bez rozbijania silnika i to jest fajna wiadomość. A najfajniejszą wiadomością jest to, że mimo, że kiedyś marzyłem o Simsonie i zawsze go chciałem mieć, dzisiaj spełniłem swoje marzenia, to go nie miałem. Na Simsonach nie znam się prawie w ogóle. Raz w życiu kiedyś kręciłem śrubki przy takim motorowerze i tutaj przychodzą z pomocą fora internetowej. Na tych forach znajdziecie wszystkie informacje i to jest chyba najfajniejsze w przypadku Simaczy. Chyba nie ma przypadku usterki albo nie ma porady, która nie została tam wytłuszczona, opracowana, opisana, włącznie ze zdjęciami, często nawet filmami. Simsonowcy to sekta. Bez wątpienia to sekta. Ci goście wiedzą na ten temat, na temat tych motocykli wszystko, wiedzą wszystko na temat tuningu, także na pewno też będziemy tuningować te Simsony w tym roku i nie przez przypadek kupiliśmy Simsony Enduro. Będziemy jeździć poza drogami asfaltowymi dosyć często. Chciałbym jak najwięcej jeździć poza asfaltem, bo po to w końcu kupiłem Simsona Enduro. To jest chyba niezła zmota ten Simson w ogóle, bo wydaje mi się, że on nie był Simsonem Enduro, tylko go ktoś przerobił na Simsona Enduro, poświęcił sporo pracy i nieco pieniędzy, żeby to zrobić. A to też jest fajna kwestia, jeszcze inna. Wszystko do Simsona kupicie dzisiaj, bez żadnych problemów. Możecie kupić dobre części, możecie kupić tanie części, możecie się z nimi męczyć, możecie kupić takie, które idealnie pasują, możecie kupić elementy nadwozia w kolorze. Nie musicie nawet malować, nie jest to drogie. Całego Simsona możecie zrobić za naprawdę niewielkie pieniądze i jest to bardzo prosta sztuka. Simson wybacza bardzo wiele, Simson jest wdzięcznym motocyklem, jeżeli chodzi o naprawy, renowacje i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji nie jest drogi, oprócz ceny zakupu. Dzisiaj ceny Simsonów osiągają naprawdę porypane ceny. To jest około od 5 nawet do 20, albo i nawet więcej złotych. Sky is the limit, wszystko na to wskazuje. Także no, śpieszmy się kupować Simsony, bo niedługo już będą tak drogie, że nikogo na nie nie będzie stać. Chyba że już nie będą droższe, bo osiągnęły swoje najwyższe wartości, jeżeli chodzi o cenę. Tymczasem ja się biorę do roboty, bo muszę zrobić instalację elektryczną, muszę naprawić silnik, muszę wymienić dętki, muszę skołować akumulator, muszę powymieniać żarówki, muszę go przystosować do jazdy i muszę coś zrobić ze sprzęgłem, bo póki co cały czas jakby ślizga.
Zobaczymy, co z tego będzie. Żegnaj MZ, ostawiam Cię chyba w pokoju swoim, bo jesteś tak piękna, że to się w pale nie mieści. Obiecuję Ci, że Cię umyję po moich rumuńskich wojażach kiedyś, na pewno przed wjazdem do pokoju. Trzymaj się, cześć i pa. Umarł król, niech żyje król.